Błogosławiony Stefan Wyszyński. Kim był i jest dla Kościoła Polski i świata. Mówiono o nim prymas tysiąclecia, niekoronowany król Polski, przywódca narodu, mąż stanu, obrońca ojczyzny, ojciec. Każdy z tych tytułów określa niewątpliwie niezwykłą, wielką i piękną postać polskiego Kościoła i naszej ojczyzny, kardynała Stefana Wyszyńskiego. Prymasowskie Wyższe Seminarium Duchowne w Gnieźnie i Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana serdecznie zapraszają na cykl wykładów prowadzonych przez księdza profesora, doktora habilitowanego Bogdana Czyżewskiego, poświęconych najważniejszym, ale nie zawsze dobrze znanym wydarzeniom z życia prymasa Stefana Wyszyńskiego, dzisiaj już błogosławionego, naszego orędownika u Boga.
Chciałbym dzisiaj się skupić i ukazać postać już błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, który sam był nadzieją ludu wołającego do Boga i pragnął też, by każdy, zwłaszcza kapłan, takim się stał.
Comiesięczne wykłady odbędą się w Prymasowskim Wyższym Seminarium Duchownym w Gnieźnie, ulica Seminaryjna dwa, o godzinie dziewiętnastej. Pierwsze ze spotkań już czwartego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pod tytułem Stefan, ubieraj się. Trudna droga do prymasostwa. Takiego ojca, pasterza i prymasa Bóg daje raz na tysiąc lat. Dlatego warto go lepiej poznać i zagłębić się w to bogate i piękne życie, które jest testamentem i przesłaniem do odczytania i realizowania przez każdą i każdego z nas.